Dziewczynka z województwa śląskiego jest najmłodszą tegoroczną ofiarą wirusa. Dziewięćlatka zmarła w jednym z żywieckich szpitali. Sezon zachorowań na tę dolegliwość wirusową jest obecnie w szczytowej fazie. Dziewczynka pochodząca z powiatu żywieckiego jest trzecią osobą, która w województwie śląskim zmarła w tym roku po zachorowaniu na grypę. Jak przekazali specjaliści, stała się jednocześnie najmłodszą ofiarą wirusa w tym sezonie chorobowym. Dziewięćlatka odeszła w poniedziałek, siedemnastego lutego w jednym z lokalnych szpitali. Dziewczynka z Żywca zmarła po zachorowaniu na grypę. Warto zaznaczyć, że na samym Śląsku na grypę choruje obecnie około dwadzieścia tysięcy osób, a liczba ta ciągnie rośnie. Znajdujemy się bowiem w szczytowym momencie rozprzestrzeniania się wirusa. Łatwo się nim zarazić chociażby w środkach komunikacji miejskiej, sklepach, czy też miejscach pracy. Eksperci apelują, aby pamiętać o ryzyku zachorowania i zachowywać środki ostrożności, przede wszystkim często myć ręce, spędzać dużo czasu na świeżym powietrzu, unikać osób z objawami dolegliwości oraz, jeśli to możliwe, pamiętać o szczepieniach. Dziennik Zachodni poprosił o komentarz dotyczący bieżącej sytuacji kierowniczkę oddziału epidemiologii w Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Katowicach, Renatę Cieślik-Tarkotę. Specjalistka przyznała, że problem jest poważny, chociaż w samym województwie śląskim choruje mniej osób niż jeszcze przed rokiem. Mówimy już jednak niestety, jak wspomnieliśmy, o pierwszych zmarłych z powodu trudnego przechodzenia grypy. Trudna sytuacja wśród polskich pacjentów dzisiaj grzeje. jeden. Współczujemy Piotrowi Żyle. Media przekazały informację o jego byłej żonie. dwa. Kinga Rusin pozywa T V P. Padły mocne słowa, odszkodowanie chce przeznaczyć na onkologię. W drugim tygodniu lutego odnotowaliśmy ponad dwadzieścia tysięcy zachorowań w województwie śląskim.
W zeszłym roku w tym okresie było ich ponad dwadzieścia siedem tysięcy. W tym roku na grypę zmarły trzy osoby, przekazała specjalistka. Najlepsze newsy dnia, źródło, Dziennik Zachodni. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.